Na frezarkach oprócz płaszczyzn i rowków możemy również obrabiać powierzchnie kształtowe. W tym celu używamy frezów ogólnego przeznaczenia, kształtowych lub zespołu różnego typu frezów. Frezowanie powierzchni kształtowych frezem palcowym z ręcznymi posuwami stołu. Kształt obrabianej powierzchni powinien być odwzorowany na materiale linią traserską. Ręcznie przesuwając stół jednocześnie w kierunkach poprzecznym i wzdłużnym, powodujemy ruch freza wzdłuż wytrasowanej linii. Frezowanie przeprowadzamy w czasie kilku przejść narzędzia. Metoda frezowania powierzchni kształtowych frezem ogólnego przeznaczenia z ręcznym posuwem stołu jest mało dokładna. Wymaga ona wyjątkowo dużej wprawy i wysokich kwalifikacji pracownika. Metodą tą możemy także frezować powierzchnie kształtowe wewnętrzne. Wywiercone uprzednio otwory służą do łatwiejszego wprowadzenia freza. Zastosowanie stołu obrotowego ułatwia frezowanie kształtów wzdłuż linii łukowych. Również te operacje możemy wykonywać przy pomocy frezów ogólnego przeznaczenia. Przed przystąpieniem do frezowania należy dokładnie zapoznać się z dokumentacją warsztatową. Frezowanie przy zastosowaniu stołu obrotowego umożliwia wykonanie kształtów łukowych o wymiarach zgodnych z rysunkiem konstrukcyjnym. Należy zwrócić uwagę na ustawienie stołu obrotowego względem osi wrzeciona obrabiarki. Ma to bezpośredni wpływ na dokładność wykonywanej pracy.
Stół obrotowy stosujemy także przy frezowaniu rowków wewnętrznych na powierzchniach obrotowych. Wykonujemy je frezem tarczowym czy pieniowym. Pierścień mocujemy na stole obrotowym w położeniu współśrodkowym z jego osią obrotu. Po opuszczeniu freza do wymiaru określonego w dokumentacji zagłębiamy go w materiał. Frezami kształtowymi obrabiamy powierzchnie, które mają krzywoliniowy zarys tylko w jednym przekroju. Kształty tych frezów określają ściśle polskie normy. Dla uzyskania żądanego kształtu musimy niekiedy usunąć znaczną warstwę materiału. Przeprowadzamy wtedy obróbkę zgrubną przy pomocy frezów ogólnego przeznaczenia. Zmniejsza to zużycie freza kształtowego. Przy zastosowaniu frezów kształtowych możemy wykonywać profile wypukłe i wklęsłe. Do typowych operacji używamy typowych frezów. Natomiast jeżeli w wyniku frezowania mamy otrzymać specjalny kształt, to zachodzi konieczność wykonania specjalnego freza. Jest to opłacalne tylko przy produkcji masowej. Do wykonywania kół zębatych na frezarkach uniwersalnych używamy frezów krążkowych modułowych. Zarys przekroju poprzecznego zębów tego freza odpowiada profilowi rowka międzyzębnego nacinanego koła. Frezowanie tą metodą jest powolne, ale umożliwia wykonywanie kół zębatych na obrabiarce nieprzeznaczonej do tego typu prac. Różnego typu zębatki możemy wykonywać na frezarce uniwersalnej narzędziami podobnego typu. Zastosowanie frezów kształtowych zapewnia wysoką jakość wykonywanej pracy. Dokładność otrzymanego zarysu zależy głównie od narzędzia.
Dla odwzorowania specjalnych kształtów nie zawsze musimy stosować specjalne frezy. Niekiedy można się posłużyć zespołem frezów typowych. Zastosowanie zespołu frezów znacznie zwiększa wydajność pracy. W tym wypadku obowiązują wszystkie zasady dotyczące pracy zespołami frezów. Frezowanie powierzchni kształtowych na frezarce poziomej przy zastosowaniu wzornika. Na trzpieniu frezarskim mocujemy frez walcowy i wodzik o jednakowych średnicach zewnętrznych. Kierunek pracy freza ograniczony jest wodzikiem, który przesuwając się po powierzchni wzornika powoduje wierne odtworzenie jego kształtu w obrabianym materiale. Przesuwu stołu dokonujemy ręcznie. Wadą tej metody jest znaczne tarcie wodzika o wzornik oraz duża pracochłonność wynikająca z ręcznego sterowania stołem. Frezarka kopiarka posiada urządzenie wodzące, które automatycznie steruje wrzecionem roboczym. Urządzenie to widzimy po prawej stronie ekranu. Na lewo znajduje się wrzeciono robocze. Demonstrujemy bardzo nowoczesną frezarkę kopiarkę bezdotykową. Jej układ elektroniczny utrzymuje palec wodzika nad kopiałem, zapewniając praktyczną niezniszczalność wzornika. Wzornik umieszczamy na płycie zamocowanej na stole frezarki. Wodzik, przesuwając się nad wzornikiem, steruje wrzecionem roboczym, odtwarzając jego kształt na dnie wykonywanego kanałku. Frezarki kopiarki z uwagi na dużą wydajność pracy najczęściej stosowane są przy produkcji seryjnej. Po odpowiednim ustawieniu może je obsługiwać nawet pracownik o niższych kwalifikacjach. Jakość pracy zależy w głównej mierze od dokładności wzorników.